Bajadera jest jedną z czworga znajomych ekipy i wszystkie jej działania determinuje absolutna miłość do Zygi.
Bajadera.
Wtedy właśnie się też zadzierzguje ten trójkąt między Bajaderą, Zygą a Majką. Bajadera cały czas wpatruje się w Zygę i walczy jakby o jego uczucia, a Zyga znowu w Majkę.
Co kurwa, ewidentnie. No nie lubię rudej suki. Nie lubię. Ma fajne ciuchy, fajnie wygląda, podoba się Zydze. Chłopakom też się podoba.
Ona jest bardziej kolorowa, jest tak naprawdę dziewczyną, którą oni oglądają na, na pierwszych stronach tych kolorowych czasopism. Taka królowa śniegu.
No i mnie w tym momencie jest coraz mniej. I to jest bolesne. Bardzo. To dla mnie?
A nie, to nic, to dla mamy.
Z Kubą pracuje się no, bardzo dobrze. On jest bardzo otwarty.
Jest przede wszystkim cholernie wrażliwym, wrażliwym człowiekiem. Równocześnie jeszcze nie utracił jakiejś swojej niewinności pięknej.
No i faktycznie emanuje z niego jakaś, jakaś taka energia. Myślę, że w filmie YUMA każdy znajdzie coś dla siebie.
Jest i zabawny, i wzruszający.
Tam się dużo dzieje, jest dużo efektów specjalnych.
Myślę, że każdy odbiorca w każdym wieku w ogóle spokojnie może iść do kina.
Alright, stop. Collaborate and listen. Ice is back with my brand new invention. Something got a hold of me.
Cześć, nazywam się Helena Sujecka, zapraszam do kin na film YUMA.
Dzień dobry, mam na imię Karolina Chapko, zapraszam wszystkich na film YUMA.
Przecież ty nigdy nic nie ukradłeś. To wszystko Niemcom zajumane.
Oto słowo stało się ciałem. Nigdy nie kradłem, ja tylko jumałem. YUMA, YUMA.